Siema widzowie! Pamiętacie może ten film, na którym teraz myszkę daję? To był film super wielki minecraftowy konkurs budowania razem z bratem. W ogóle poprzedni film z takiego budowania nagraliśmy 3 miesiące temu, miał 912 wyświetleń. Ale o tym filmie nie dzisiaj. O tym. Mój kolega, którego też subskrybuję, też go subskrybujcie, Susmaks, ma 1020 subskrypcji. I patrzcie, on pomógł sobie trochę moim filmem i zbudował budowlę Murek Game Sports, ale wersja mini. To teraz ja zrobię swoje budowle z tego odcinka, ale z wersji mini mini. Dlatego obejrzymy sobie jego film, żeby było jakaś wysokość, żebyśmy wiedzieli mniej więcej jaka wysokość tam jest. <laughs> Mniej więcej jaka wysokość, szerokość i tak dalej. Dlatego dzisiaj wszystko zbudujemy z moim filmem, ale w wersji mini, mini. Dlatego oglądajcie. A więc jesteśmy już w Minecrafcie. Tworzymy nasz świat. Płaski świat. Stwórz. No. Więc jesteśmy w Minecrafcie. Zmieniamy sobie na tryb kreatywny. No i co? Możemy iść do filmu Maxa. Okej, a więc w pierwszej budowli co zbudował? Głowę Steve'a. <clears throat> Zobaczymy, jak to wygląda. Okej. Zobaczymy na ostatni ten. Ostatni jakby, że jak to wygląda. Czekajcie. Uwaga. Dobra. Uwaga, czekajcie. Coś takiego. Dobra. No dobra. A więc jakie tu drewno było? Czekajcie. To będzie wersja mini, mini. Tak jak mówiłem.
To jest mniejsze. No tak, to jest mniejsze. Zobaczymy po prostu, czy będzie podobne. Jakby to powiedzieć, no może nie być podobne. Nie! On będzie miał... Czekajcie. Najpierw oczy. Jeju! On zrobił... Czekajcie. Max, jak ty żeś to zbudował? <clears throat> Czekajcie. Oczy. To. Uśmieszek. Nosek. No i mamy Steve'a w wersji mini. Co jest? Fajnie. <laughs> W sensie, co ja gadam? No powiedzmy, że się udało. No mniejszej wersji się nie dało zbudować, no. Jedziemy z budowlą numer 2. On zbudował budowlę z mojego filmiku. O, tak jak sami widzicie. Tylko w wersji mini, ja buduję w wersji mini mini. I zobaczymy, jak on zbudował Kubusia Puchatka. Nie wiem, czy ten Kubuś Puchatek jest w wersji mini. Nie no, jest. <laughs> Co? To wszystko? Dobra. Mamy zbudować takie coś! No dobra, no to próbujemy. Czekajcie. Beton. Terakota, terakota, terakota. Terakota. Jeszcze tego, jeszcze szary, jeszcze szary. Dobra, jasno szara. I teraz patrzcie. W wersji mini, mini, dlatego to będzie coś. Taki kubuś, a jeszcze czerwone. Patrzcie to, widzowie. Tak. A więc on miał tutaj coś takiego.
Nie no. Nie no. <laughs> No powiedzmy, że to będzie fajnie wyglądać, ale... Ech. A nie, on miał coś takiego. Dobra, widzowie, i zaraz wy to porównacie. Bo jeśli chodzi o no wyszło mi identycznie, tylko patrzcie. Popatrzcie się na to, czy to jest... Wielkość zapamiętajcie. Myślę, że to jest tego samego wzrostu. Ej, nie no, tego samego wzrostu to jest. No nie, czemu? Musimy to rozwalić. Dobra, to teraz widzowie. Patrzcie. Okej. Aha, bo jemu nie zrobiłem jeszcze koszuleczki wtedy. Okej. Nie no, ta głowa za duża. Ehe. Nie, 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 nie. Musi być o jedną kratkę wyższa. Bo tak to już po prostu nie zrobimy. Co? O!
Dobra, to już jest mniejsze. Zobaczcie. Porównajcie to. No, jest mniejsze. Nie no, jest mniejsze, widać. <laughs> Tylko że to jest serio baby. Ale dobra, jak wygląda nasza trzecia budowla? Okej, on tu sobie przegląda, co ja zbudowałem. I teraz chyba będzie gumi miś. Nie no, to jest gumi miś. Tak? To jest gumi miś? Czekajcie. No, to będzie gumi miś. Tylko zobaczmy jeszcze jego w całości. Ojeju, jak ja mam to zbudować w wersji mini?
Nie wiem, choć się domyślam.
Czekajcie. Czas. Wschód. Teraz to wszystko pakujemy tutaj. I musimy zbudować identyczne, tylko mniejsze. Zbudować identyczne to już nie problem. <laughs> Jest mniejsze! Jest mniejsze! Jest to dużo mniejsze. Zobaczcie. O dwie kratki. Albo jedną. No zobaczcie, porównajcie to. To jest większe. No dobra, ale mamy to. Kolejna budowla. Patrzymy. Okej, widzimy, że... Co on tu będzie teraz budował? Ja się boję, co to będzie. Czy to jest myszka Miki? Co? Co tu jest? Ja chcę to na moim filmie zobaczyć.
Nie no, to musi być myszka Miki. Myszka Miki. Chyba. Chyba myszka Miki, ale... Tak, raczej budujemy myszkę Miki. Nie wiem, podejrzewam, że to coś innego mogło być. Ale musimy zbudować tak czy siak coś mniejszego. Albo poczekajcie. Weźmiemy se na mój kanał. I po prostu sobie to obejrzymy. Chowany, tutaj fajne filmy są. Czekajcie, to będzie jakby już po tym. O, patrzcie. To jest to. I to było to, Kubuś Puchatek. <laughs> Czekajcie. Później było czerwony gumimiś. To nie wiem, czemu Max dobudował sobie coś niebieskiego. Nie wiem. Może sobie... Ale dobra, to był gumimiś. <laughs> Patrzcie, jak wyglądał Jędrka gumimiś. <laughs> Czekajcie. Teraz budowaliśmy myszkę Miki. Tak? Tak. Tak czy nie? Tak, myszka Miki. Myszka Miki. A później rybę. Zobaczymy, jak on to zbudował. A nie, dobra, to już będzie myszka Miki. Później będzie ryba. Taką małą rybę ja mam zrobić? Ja mam zrobić jeszcze mniejszą. A to co to jest? O nie, to będzie jeszcze z poprzedniego odcinka. Ale nie, tego już nie będziemy robić. Będziemy robić ten filmik. Bo to był drugi film z tego jakby na moim kanale. Dlatego teraz budujemy baby myszkę Miki. Boję się, jak to wyjdzie.
To ma być mniejsze niż zbudował Max. Nie, nie, nie. <laughs> Czekajcie. <laughs> Nie, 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 nie. Mamy mini, mini myszkę Miki. Jest. I ostatnia budowla to była ryba. Tylko że on zbudował bardzo malutką rybę. I nie wiem, czy mi się to uda. Kurczę, na 3 bloki. Chociaż... Ej, no jest! Jest mniejsza! Jest! Dobra, czyli myszka Miki i ta rybka. Zobaczymy, czy są mniejsze. Dobra, tu mamy rybę, jest mniejsza. I od tego też jest mniejsze. Dlatego myślę, że challenge budowlę z mojego odcinka wersja mini mini jest udany. Dobrze, że się challenge wykonało. Patrzcie, ja miałem wtedy 775 subskrypcji. Teraz mam 1280. Dzięki, że tyle subskrypcji zdobyłem. No i co? Jest to mini mini. To jest najbardziej mini. Nara.